Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy premierę kolejnego numeru magazynu Lego Ninjago. Zapraszam was do oglądania. Wspólnie sobie otworzymy ten magazyn. Wreszcie pojawia się jakaś ciekawa minifigurka. Ostatnio mieliśmy Kola. A teraz mamy przeciwnika. Pustynną żmiję. Płomienną, przepraszam, nie pustynną, płomienną żmiję. I mam minifigureczkę oraz magazyn. Tradycyjnie zaczniemy od przeglądu magazynu. Dwa niesamowite plakaty, dwunastostronowy komiks, pojedynek wyścigówek, spis treści, oglądaj na kanale Cartoon Network Kicia Rożek, premiera w listopadzie. Ja osobiście nie oglądam Kici Rożek, ale jak ktoś ogląda, no to śmiało. Jest nasza zabawka, kilka informacji związanych właśnie z tą minifigureczką. Pokonaj piramidę pułapek, misja, swoisty labirynt, reklama magazynu LEGO Jurassic World, będzie to drugie wydanie. Drugie wydanie pojawi się w sprzedaży od ósmego października. Jest też komiks, część pierwsza, zaraz dotrzemy pewnie do części drugiej, ale w międzyczasie błędy skanowania oraz katana, zestaw z jedenastego sezonu, reklama magazynu LEGO Hidden Side, piętnastego października, w sprzedaży od piętnastego października. No mam nadzieję, że uda mi się zrobić przegląd tego magazynu właśnie za równe dwa tygodnie. Komiks, część druga. Mamy Zane'a, Ninja ogólnie, najlepszy ninja to ja, gra, Cole kontra Kai, mm, zabawki, produkty inaczej mówiąc, poczta, co za maszyny, prace konkursowe, zapowiedź kolejnego konkursu, a raczej już pełnoprawny kupon konkursowy, do wygrania katana oraz Spinjitzu Slam. W następnym numerze otrzymamy Kaja. Kai w stroju z ósmego sezonu, ale maska z Legacy. Kaja otrzymamy dwudziestego ósmego października wraz z olbrzymią kataną. Są też karty. Quiz Ninja! Tak, to jest Quiz Ninja, gra dla czterech osób. Więc jak ktoś ma sporo wolnego czasu, to śmiało zagrajcie. Do dnia dzisiejszego uważam, że klej jest tak jakby za mocny, że aż rozrywa opakowanie. Myślę, że powinniśmy być zadowoleni, wreszcie coś nowego, a nie Cole z ósmego sezonu Lego Ninjago. Torsik, nóżki bardzo mi przypadły do gustu, tak jak i główka. Myślę, że mogę nazwać to główką. Broń też daje radę. Jest to moja pierwsza płomienna żmija w kolekcji, bo jak pewnie dobrze wiecie, postawiłem na lodową armię. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy materialik. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Jeśli tak, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz strzelić suba na moim kanale. Ja zostawiam notkę dziewięć na dziesięć. Przydałby się trochę ciekawszy moim zdaniem komiks.
Ale tutaj głównie chodzi o komiks, bo figurka, figurka, jak wiecie, przypadła mi do gustu. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję za ten materialik. Cześć!